Kamil Januszewski, witam wszystkich miłośników biegania na inauguracji powiatowego cyklu Biegaj z nami. Dzisiaj tradycyjnie jak co roku spotykamy się na siódmym papieskim biegu imienia Jana Pawła drugiego. Zapraszam Państwa na relację. Z nami Tomasz Janczar, Telewizja Asta. Jesteśmy na inauguracji sezonu cyklu Biegaj z nami. Czego w tym sezonie mogą się miłośnicy biegania spodziewać z naszych relacji?
To już drugi raz, gdy cały cykl Biegaj z nami będzie obecny na antenie T V Asta. Dzięki wsparciu powiatu pilskiego możemy być wszędzie z kamerami tam, gdzie biegacze naszego powiatu rywalizują ze sobą w zawodach sportowych. Naszych widzów zapraszam przede wszystkim na zawody sportowe, na aktywny udział w całym cyklu Biegaj z nami, a następnie do telewizji Asta, żeby móc te biegi w ciekawej, dynamicznej relacji obejrzeć. W czwartki następujące po weekendzie biegowym, zawsze o godzinie dziewiętnastej piętnaście.
Z nami Marek Wasilewski, zwycięzca pierwszego etapu cyklu Biegaj z nami. Proszę powiedzieć, jak przebiegała rywalizacja na trasie?
Yy, No, na trasie dzisiaj biegliśmy od początku w takiej trzyosobowej grupce z Miłoszem i no nie wiem, kto był, jak, jak się nazywa trzecie, trzeci, ale też młody chłopak. Po czwartym kilometrze udało mi się oderwać od tej dwójki, no i do końca dobiegłem sam.
Czy były jakieś specjalne przygotowania tutaj pod kątem tego biegu tutaj przełajowego?
Nie, nie, to no po prostu całą, całą zimę y, trenowałem. To jest pierwszy, tak jak pan wspomniał, pierwszy bieg z tego cyklu Biegaj z nami, no następny w, w Kaczorach. Także no trzeba, trzeba zacząć biegać tutaj, później po kolei będą inne starty. Także no generalnie tak, zima i teraz oddaję wszystko.
Czy rozumiem, że możemy się spodziewać kolejnych udziałów w kolejnych etapach cyklu Biegaj z nami?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
A jest...
Może, może nie we wszystkich, bo nie, nie wszystkie pasują, ale, ale na pewno jeszcze się spotkamy.
Z nami jest Anna Skrzypczak, zwyciężczyni pierwszego biegu na inaugurację cyklu Biegaj z nami. Prosimy opowiedzieć, jak przebiegała rywalizacja na trasie.
Bardzo przyjemnie mi się biegło. Od mety do startu było rewelacyjnie. No troszeczkę za gorąco, bo wiadomo, że od dawna biegamy, jak takie zimno jest, takie zimno na dworze, a teraz fajnie było, cieplutko. No ale tak jakoś ciężko, ale było bardzo przyjemnie.
Rozumiem, że przygotowania jakieś specjalne były do tego biegu, skoro no tu już taki rewelacyjny wynik na sam początek sezonu.
No były, cały czas się przygotowuję. Ten sezon chyba mam taki najlepszy. Naj, najlepiej się przygotowałam w tym sezonie do tych startów. No ale od dwóch tygodni tak delikatnie biegałam, ale przygotowana jestem. Czuję się przygotowana.
Czy możemy się spodziewać kolejnych udziałów w kolejnych etapach cyklu Biegaj z nami?
Oczywiście, że tak, jestem strasznie nastawiona na cykl Biegaj z nami. Chcę całą powiatówkę zaliczyć.
Piotr Sikorski, prosimy powiedzieć, jak przebiegała rywalizacja, jak warunki na trasie.
Słońce dawało się we znaki, było trochę kurzu. Chłopaki pocisnęli do przodu, ciężko było ich dogonić. Generalnie ciężko było.
Czy zamierza pan jeszcze startować w kolejnych etapach cyklu Biegaj z nami?
Jak najbardziej, jestem fanem tego cyklu, organizatorów i w ogóle wszystkich uczestników. Mam nadzieję, że tak jak wzorem roku ubiegłych coraz większa frekwencja będzie, coraz więcej ludzi będzie biegało. Już nieraz podkreślałem, perfekcyjna organizacja, perfekcyjna pogoda dla kibiców, może nie dla nas, także tylko biegać.
Z nami Ewa Pierzgalska. Proszę powiedzieć, jak przebiegał ten pierwszy etap cyklu Biegaj z nami?
No dla mnie dość e, <laughs> mocno, bo goniłam moją największą rywalkę, z którą się ścigam, Anię. Pozdrawiam ją. No i dzisiaj była lepsza, gratuluję jej.
Jak pogoda dopisała, czy raczej to słońce bardziej przeszkadzało biegaczom?
E, Ja myślę, że pogoda była w porządku. Najważniejsze, że dla wszystkich taka sama. I dla pierwszego, i dla ostatniego pięknie słońce świeciło. Tu pogoda jest często zmienna, raz jest pochmurno, zimno i jesteśmy wymarznięci. Dzisiaj dla odmiany pięknie świeci słońce, więc myślę, że jest w porządku.
A czy były jakieś specjalne przygotowania do całego cyklu Biegaj z nami?
Nie, po prostu biegam i <laughs> lubię biegać i tutaj jest ten pierwszy taki bieg i zawsze się organizuję, żeby w nim pobiec.
Z nami Anna Sobańska na inauguracji cyklu Biegaj z nami. Prosimy o opowiedzenie, jak przebiegała rywalizacja na trasie biegu ze Skrzatusza do Starej Łubianki.
E, rywalizacja no standardowo, tak, to znaczy gonimy pierwszego. E, to jest oczywiście żart, ale nie no, każdy z siebie dał wszystko. To nie była dziesięciokilometrowa trasa, tylko krótsza, więc to wtedy w ogóle już biegamy na wyższych prędkościach. A pogoda dzisiaj, no cóż, skok temperatury na pewno nikomu nie pomógł, bo nie jesteśmy jeszcze, organizmy nasze nie są przyzwyczajone do, te, do takich temperatur, więc na pewno było ciężko, ale każdemu, tak jak już Ewa powiedziała. E, no i co? I każdy dał z siebie wszystko, wygrał najlepszy po prostu.
Czy możemy się spodziewać udziału w kolejnych etapach cyklu Biegaj z nami?
O, myślę, że o ile zdrowie pozwoli, to na pewno tak. No muszę bronić miejsca z zeszłego roku po prostu.
Z nami dzisiaj jest Grzegorz Lewandowski, współorganizator z ramienia Stowarzyszenia Biegaczy Gminy Szydłowo. Mamy za sobą inaugurację cyklu Biegaj z nami. Jak przebiegała organizacja tutaj i na miejscu, jak frekwencja wyglądała w tym roku?
Tradycyjnie został popełniony rekord frekwencji, jak, jak co roku. Cieszy nas to bardzo i jest to dla nas ogromnym wyzwaniem, ale dzięki współpracy właśnie tak wielu zaangażowanych osób i instytucji myślę, że udaje się to ogarnąć i, i biegacze są zadowoleni. Widać po, po frekwencji, po tym jak się zapisują, często dużo wcześniej, czekając, wyczekując tej, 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 tej możliwości zapisu właśnie na ten, na ten bieg, który no cieszymy się, że taką popularnością właśnie z roku na rok się cieszy.
Właśnie chciałbym zapytać jeszcze o medale, które są ufundowane, bo to jest w ramach Grand Prix Gminy Szydłowo. Jakby pan jeszcze coś więcej powiedzieć, na czym to polega?
To jest taka nowatorska Inicjatywa naszego stowarzyszenia, żeby połączyć wszystkie trzy biegi, które w naszej gminie są organizowane, współorganizowane przez nasze stowarzyszenie, właśnie w takie Grand Prix.
Tak, warto zaznaczyć, że ten medal, który dzisiaj biegacze otrzymali, to jest jedna z trzech części i do...
Tak, tak zwany trójmedal, dokładnie, tak zwany trójmedal.
Pozostałe części można...
Oczywiście i na pozostałych biegach zdobywamy kolejne części i ten, ten medal potem po połączeniu ze sobą, jak puzzle, tworzy e, dokładnie obrys e, gminy Szydłowo.
Czy już znane są terminy kolejnych dwóch biegów?
Tak, oczywiście e, bieg i Marsz Trzeźwości odbywa się zawsze w pierwszą sobotę sierpnia, w tym roku będzie to pierwszego sierpnia. Natomiast pierwszy trudny półmaraton Świętego Huberta będzie dwudziestego czwartego października, to jest również sobota.
Z nami jest starosta pilski, główny organizator powiatowego cyklu Biegaj z nami. Za nami jest inauguracja cyklu. Jesteśmy już tutaj na mecie w Starej Łubiance.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Siódmy bieg papieski, szósty bieg z cyklu Biegaj z nami. Najtrudniejszy zdaniem moim bieg, bo to jest początek sezonu. Przez zimę sadełko się odłożyło, trzeba je w tej chwili zniszczyć. W związku z powyższym uważam ten bieg na dystansie siedem i pół kilometra jako wyjątkowo trudny. Przede wszystkim cieszy nas rekordowa liczba uczestników, czterystu pięćdziesięciu, w zeszłym roku przypomnę trzystu jedenastu. Wspaniała atmosfera, wspaniała pogoda, wspaniali ludzie, wspaniała pasja. Trochę jest za ciepło dzisiaj, co sami biegacze przyznają, natomiast z pasją obserwuję tych wszystkich, którzy się podjęli tego dystansu. Ja e, niestety nie jestem długodystansowcem, ale obiecałem sobie kiedyś, że chociaż może krótsze dystanse muszę sobie w życiu, w życiu zrealizować.
Chętnie zobaczymy na nich starostę.
Tak, na krótszych się decyduję.
Pan starosta nie dopowiedział jednego tematu. Szczególne podziękowanie należy się Stowarzyszeniu Biegaczy Gminy Szydłowo, bo oni są głównymi dzisiaj organizatorami tych biegów. Yy, ogrom pracy dla tylu uczestników. No i tutaj jeszcze sięgając pamięcią lata wstecz, to dzisiaj jest piękna, słoneczna pogoda, ale były lata, że było po kolana śniegu i biegacze również biegali i w ubiegłym roku no, byli zdziwieni, że była pogoda, bo co niektórym taka pogoda ekstremalna też y, pasowała. Bo to się stało w tej chwili już tradycją, że przyjeżdżają całe rodziny z małymi dziećmi, biegają również całe rodziny, bo biegają mężowie, żony i dzieci, bo takie tutaj rodziny znam. Także no, to jest bardzo fajny sport. Miejmy nadzieję, że na następne biegi również pogoda dopisze. Nie będzie ani za ciepło, ani za gorąco. Także zapraszam kolejnych uczestników do cyklu biegów.
Z nami współorganizator cyklu Biegaj z nami, Wojciech Druż z ramienia Starostwa Powiatowego. Jak przebiegała inauguracja tutaj na biegu ze Skrzatusza do Starej Łubianki?
To był mocny początek, widać po frekwencji, że uśmiechniętych twarzy i tych, którzy ukończyli całą trasę, było bardzo dużo. Rekordowa grupa biegaczy uczestniczyła w naszej zabawie. Nawet jeszcze do tej pory zawodnicy docierają do mety, są z nami kijkarze. Myślę, że jest to pełen sukces. Pogoda nam troszkę przeszkadzała, chociaż trudno mówić o słońcu, żeby było przeszkodą. Świetnie, że jest ciepło, aczkolwiek na trasie bez tego cienia mieliśmy chwilę kryzysu. Udało się na szczęście.
Chciałem jeszcze zapytać o cały cykl Biegaj z nami, bo wiemy, że jest, szykuje się tam kilka zmian.
Cykl raczej nie zmienia się co do zasady, natomiast wyłoniliśmy kolejną kategorię. Chcemy uhonorować w sposób szczególny, za namową zresztą uczestników, te panie, które są troszeczkę starsze, żeby jeszcze bardziej je wyeksponować i pokazać innym, może bardziej zaniepokojonym, czy stać ich na to, że też mogą. Będą to nagrody dla pań powyżej sześćdziesiątego roku życia. Natomiast jeśli chodzi o pary małżeńskie, wprowadziliśmy troszkę inny system punktacji, na pewno bardziej sprawiedliwy. Jest jeszcze jedna zmiana, o której chciałbym powiedzieć. Na siedmiu biegach będziemy mieli profesjonalny pomiar czasu prowadzony przez tę samą firmę, iNet Technologies z Białogardu. Dziś mamy debiut, myślę, że to debiut udany. W Równopolu Białogard też będzie z nami i myślę, że doskonale to wszystko opracuje, dzięki czemu wyniki będziemy znali właściwie już po zakończeniu zawodów.